Dzień dobry, nazywam się Zbigniew Czerwonka i reprezentuję firmę Tema, przedstawiciela firmy Gira na rynek polski. Nasza firma od trzydziestu lat zajmuje się promocją marki Gira oraz rozwiązań inteligentnego domu w standardzie K N X. Dzisiaj chciałbym przedstawić nowy czujnik przyciskowy Gira T S cztery. Całkowicie nowa forma bezramkowa, idealnie dopasowana do flagowej serii Gira Esprit. Czujnik przyciskowy Gira cztery jest dostępny w wersji ze szkła, stali szlachetnej i aluminium. Dostępna jest również wersja ze stali szlachetnej z powłoką z brązu i wersja aluminiowa lakierowana. Wizualnie czujniki przyciskowe Gira cztery pasują do najczęściej wybieranych kolorów wielu programów stylistycznych z oferty Gira System pięćdziesiąt pięć. W przypadku wymiarów zewnętrznych dziewięćdziesiąt pięć na dziewięćdziesiąt pięć milimetrów czujnik przyciskowy Gira cztery oferuje obszerną powierzchnię obsługi o doskonałych walorach dotykowych. Podczas naciśnięcia wyczuwalna jest reakcja zwrotna, dzięki czemu błędy w obsłudze są niemal wykluczone. Czujnik przyciskowy Gira cztery jest dostępny w wersjach pojedynczej, podwójnej i czterokrotnej. Istnieje możliwość indywidualnego opisania zestawu klawiszy. W celu indywidualnego zaprojektowania klawiszy na portalu Gira można wybierać spośród wielu czcionek i symboli, a także umieścić logo firmy lub hotelu. Czujnik przyciskowy jest wyposażony w zintegrowany czujnik temperatury i wilgotności powietrza do precyzyjnego pomiaru lokalnej temperatury. Ponadto do systemu regulacji temperatury w pomieszczeniu można podłączyć zewnętrzny czujnik temperatury, na przykład w celu pomiaru temperatury podłogi. W przypadku czterokrotnego przycisku możemy zdefiniować do ośmiu indywidualnych funkcji. Jedna lub dwie diody L E D dostarczają czytelnych informacji o eksploatacji i stanie. W przypadku ważnych komunikatów, takich jak informacje o usterkach, alarmach, każde wskazanie stanu można również zaprogramować jako kilka nakładających się wskazań, dzięki czemu każda dioda L E D może sygnalizować kilka stanów urządzenia końcowego. Diody L E D można zaprogramować w ośmiu różnych kolorach. Dodatkowymi istotnymi cechami czujnika są możliwość aktualizacji, obsługa K N X Secure, zintegrowany port magistralny. Zapraszamy do kontaktu lub na naszą stronę internetową w w w kropka tema kropka p l.